Witaj Lobarcie, moim zadaniem jest zabrać ze sobą któregoś z twoich farmerów jako ochronę dla miasta, ponieważ jest wojna z najemnikami, a więc pozwól mi ich zobaczyć. Jestem paladynem, więc nie możesz mi odmówić. Bo inaczej zabiję cię w imię Innosa. Ile masz lat, farmerze? Limit na to, żeby walczyć, to 53 lata. 57, szanowny rycerzu. A ile ty masz lat? Wyglądasz mi na młodziaka. Mam 21 lat, gwardzisto królewski. Poczekajcie, damy mu trochę drobiazgów na drogę. Syno, to wszystko, możesz iść z nimi. Lepszy ryc niż nic. Ja wyruszam, ojcze, żegnaj. Witaj szanowny Wolfkarze, przyszedłem tutaj, by dołączyć do straży. Gdzie mogę dostać pancerz i miecz i jakie mam zadanie? Pancerz dostaniesz w tej chacie za tobą, a co do zadania to na razie nie masz. Dziękuję za informację, to ja idę, do widzenia. Witaj kowalo, przyszedłem po uzbrojenie, dokładnie miecz strażnika i zbroja. Dobrze, już wyciągam. Oto zbroja, miecz i masz dodatkowo jeszcze coś do jedzenia. Dzięki stary, naprawdę się przyda. Witaj handlarzu, chciałbym coś kupić. Idę spać, jutro czeka mnie ciężki dzień. Następny dzień trening. A może by tak poprosić kowala o to, by zrobił dla mnie kosze.